Witam wszystkich. Dziś troszeczkę inny odcinek, bo mamy w filmie dwa gadżety, jeden troszeczkę mniejszy, drugi troszeczkę większy. Jest to właśnie przyczepa kempingowa. Dlaczego pokazuję przyczepę? Dlatego, że wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa, jeżeli ktoś jeździ przyczepą na takie miejscówki, gdzie nie ma możliwości podłączenia przyczepy do gniazda na 230 V, no to taki agregat może rozwiązać sprawę z zasilaniem. Nie mówię, że cały czas on ma chodzić, tylko doładować akumulator w tym czasie, jak na przykład tak jak dzisiaj nie mamy słońca. Dlaczego akurat ta przyczepa? No bo tu mamy w tej przyczepie akumulator, takie niezależne źródło zasilania całej przyczepy. Mamy solar na dachu i regulator MPPT, ale to pokażę Wam wszystko w dalszej części filmu. Skąd ten agregat się u mnie wziął? No, do filmu udostępniła mi firma Medcor Polska. Jest to model YH2200i, agregat inwerterowy o mocy 2 kW chwilowej i moc znamionowa 1,8 kW. Wszystkie informacje odnośnie tego agregatu, parametry, ile wchodzi oleju, ile wchodzi paliwa, moc, będą zamieszczone w opisie. Także jak czegoś nie dopowiem, to tam na pewno to znajdziesz. Gdzie można go kupić, podkleję link. W filmie pokażę Wam, czy ten agregat wystarczy do zasilania przyczepy kempingowej lub kampera. Podłączę ten oto agregat do instalacji domowej u siebie i na koniec jeszcze sprawdzimy parę elektronarzędzi. Czy tym agregatem można coś zrobić jakimiś elektronarzędziami, coś przy domu, ewentualnie domku letniskowym, gdzie nie ma zasilania. Także zapraszam do oglądania i lecimy z tematem.
Po wyjęciu z opakowania mamy oto taki agregat. No, nawet fajnie wygląda. Co jeszcze? Powiem, że nawet nieźle jest zabezpieczony. Jak widzieliście tutaj taką płytą. Co jeszcze mamy? No, mamy jedną wtyczkę. Tu mamy instrukcję od firmy Medcor. Ona tak jakby dołącza do tego zakupu. Mamy klucz do świecy. No i przewody jeszcze do podłączenia dwóch agregatów równolegle, żeby była większa moc. Za chwilę omówię Wam ten oto agregat, co tutaj jest, ale pokażę Wam dlaczego na początku, dlaczego ta przyczepa jest w filmie. No, karawaningowcy borykają się właśnie czasami z takimi problemami, że nie mamy słońca przez jakiś czas, przez załóżmy 2 dni, a stoimy w miejscu, gdzie no nie ma tego prądu. No i co? Jakie mamy ładowanie z akumulatora? No zaraz załączyłem tutaj solar. Zaraz wam pokażę. Tutaj się mamy tak na akumulatorze. O, mamy takie 1 amperem. 1 amper jest ładowania. Co my możemy takim 1 amperem zrobić? No nie za wiele, nie? I właśnie dlatego w filmie jest ta przyczepa, żeby pokazać, że można sobie ten akumulator właśnie podładować takim agregatem, gdzie już stoimy 2 dni i no, akumulator jest słaby, albo te dwa akumulatory są słabe, a wieczorkiem chce się obejrzeć telewizorek, naładować telefony, żeby na następny dzień było na przykład jak uwiecznić coś z wycieczki rowerowej, może z kajaków. No a nie mamy skąd tego prądu wziąć, bo akumulator jest rozładowany. Także dlatego ta przyczepa jest właśnie w filmie.
bo mi się wydaje, że jest to fajna alternatywa do właśnie takiego zasilania, do naładowania akumulatora czy akumulatorów w kamperze. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy panel główny, mamy gniazdo AC 220V. Tu mamy tak kontrolkę olejową, mamy kontrolkę przeciążeniową i prawidłowej pracy agregatu. Tu mamy miejsce, gdzie podłączamy uziemienie. Tutaj już mówiłem, do podłączania równolegle drugiego agregatu. Wtedy mamy zwiększoną moc. Tu mamy wyświetlacz. Później Wam pokażę ten wyświetlacz, jakie ma funkcje. I tu są gniazda USB. Z tego co doczytałem, to są 1-amperowe. I włącznik funkcji Eco, a tutaj mamy przycisk do resetowania urządzenia wtedy, gdy przekroczymy moc chwilową lub znamionową na tym oto gnieździe. Tak, na górze mamy wlew paliwa z odpowietrznikiem. Tu do pracy trzeba przekręcić w tą stronę, tu na czas transportu zamykamy, wtedy nam się paliwo nie ulatnia, to znaczy ten opar z paliwa się nie ulatnia. Tak, tu mamy włącznik, mamy pozycję ssania i pracy, mamy szarpak i osłonę rewizyjną. Z drugiej strony też mamy osłonę rewizyjną i mamy miejsce też taką małą osłonkę do tego, żeby dostać się do świecy. Dobra, zobaczymy najpierw, co tutaj mamy z tej strony. Co mamy? No mamy tutaj wlew oleju i gaźnik i filtr powietrza. Tak dla bardzo ciekawskich, to żeby tutaj dostać się, to trzeba odkręcić ten oto włącznik. Także mówię, tu nie ma potrzeby zaglądania. No i tu mamy tłumik wydech. No, nas najbardziej interesuje ta strona, bo tutaj się zalewa olej. Tutaj dokonujemy tak zwanych konserwacji. Na przykład czyścimy filtr właśnie i wymieniamy olej. Dystrybutor tych urządzeń na Polskę, czyli firma Medcor Polska, zaleca do tych urządzeń olej 10W30. Tutaj wchodzi do komory silnika 350, 360, to tam w różnych instrukcjach jest różna podana wartość, ale to wszystko będzie w opisie. Do tego miejsca, także tutaj do górnej części gwintu zalewamy olej. No ja to zawsze tutaj sobie podkładam kawałek takiego czyściwa, żeby tam olej nie leciał, jak się przeleje. Jednak tutaj to czyściwo wyłapie. To co? Zalewamy olej, paliwo i zobaczymy, jak on odpala. No i dobra. Paliwo jest zalane. Przekręcamy w pozycję tutaj ssania. Trochę poczekamy, żeby to paliwo spłynęło do gaźnika. No i zapalamy. No i funkcja Eco.
Słuchajcie, odchodzimy na jakieś 5 metrów. Mamy taką wartość. Także no jest cichy, no ale to zaleta każdych agregatów inwerterowych, właśnie, które posiadają funkcję eko. Teraz na wolnych obrotach. No 62, 63. Także słuchajcie, no jest cichy. Przyznam, że jest cichy, ale no co, tak ma być. Dobra, niech sobie ten agregat popracuje z 20 minut. No i zlewamy olej, zalewamy świeży. No i robimy jakieś testy. Czy będzie VMAX? Będzie. Najwyżej go odkupię, jak chłopaki z Medcore będą to oglądać. No niestety. Słuchajcie, bo o co chodzi? W pierwszych godzinach pracy, no niestety, ale nie należy traktować urządzenia pełną mocą, tak na jakieś 50-50%. To są takie zalecenia producentów tych właśnie agregatów, bo te sprzęty się docierają. Agregat przepracował 20 minut, także wymieniam olej, zalewam świeży i lecimy dalej z tematem. No, powiem Wam szczerze, że jestem miło zaskoczony tą pracą tego agregatu. Jest naprawdę cichy. I tak, dobra, wracamy do tematu. Słuchajcie, żeby tu nie było, że czegoś nie pokazałem. Tu trzeba przytrzymać kluczykiem. Pamiętajcie, uziemienie jest to bardzo ważna rzecz. O tym zrobię film, także jak subskrybujesz kanał, to Ci wyjaśnię, dlaczego to jest takie ważne. Być może po filmie na pewno zaczniesz to stosować.
O, przykręcamy uziemienie i tu też troszeczkę krzywo jest. O, w ten sposób. I tutaj trzeba podłożyć kluczyk. Taki trochę jest mało miejsca. Trzeba podłożyć, żeby po prostu nie obkręcić tego. Tak jak wcześniej mówiłem, przyczepa ma wbudowany w sobie akumulator 80 amperogodzin, ale on też potrzebuje doładowania. No jak mamy pogodę taką jak dzisiaj i solar tak jakby nie, też, tak jak widzieliście wcześniej, daje 1 amper, no to niestety, ale tego akumulatora no nie doładujemy w takich warunkach. Także no to na pewno jest jakaś tam alternatywa. Pokażę Wam tak, obciążenie to będzie ładowarka, lodówka kompresorowa i telewizor na początku. Później załączę, tak jakby zasymuluję, bo tutaj nie mam ogrzewania elektrycznego, tylko gazowe, ale zasymuluję takie włączenie na pierwszym biegu ogrzewania, bo no część, ogólnie przyczepy mają w sobie różne urządzenia, różne obciążenia, różne podgrzewacze gazowe, elektryczne. Tak na szybko zobrazuję Wam, jak wygląda pobór prądu, jak przyczepa ma troszeczkę rozładowany akumulator. No bo on tam nie jest tam do końca dużo, dużo z jego nie pociągnąłem, no ale już jest. No mamy załączony telewizor, lodówkę i ładowarkę akumulatora. No jeszcze zapomniałem, przyjmijmy to, że to jest, że mamy tutaj dwa telefony. Oświetlenie, ładowarka akumulatora, Lodówka. No i telewizor.
Niech pan patrzy w obiektyw.
Ładowanie mamy 13,9 pod 14. No i jeszcze dorzucimy tutaj światełko.
Dlaczego to pana interesuje?
No i zaraz przetestujemy go jeszcze tym grzejnikiem. Grzejnik 2000 W. Pierwszy bieg. Drugi bieg. I wiertarka, ale tutaj lekko tylko naciśniemy, żeby dojść do 1800 i do 2000. A tak resetujemy urządzenie. Dobra, teraz Wam pokażę, jakie jest zużycie prądu w mieszkaniu teraz na daną chwilę. To jest tak, 3/4 pozapalanych świateł w mieszkaniu, lodówka, dwa telewizory i co tam jeszcze? Router Wi-Fi, no jakaś tam taka elektronika podtrzymująca urządzenia. No właśnie ten moment moja żona lubi najbardziej. Jak wyłączam prąd i ona się pyta, czy to nie ma prądu, czy film robię. <laughs> Dobra, odpalamy i zobaczymy.
Mamy przewód podpięty do gniazda. Załączyłem włącznik. Telewizor działa bez problemu. Drugi telewizor też działa.
Najwyższej jakości tuńczyk oraz wyselekcjonowane składniki.
Dużo oświetlenia oczywiście. No i piec na ekogroszek też pracuje prawidłowo. Router działa prawidłowo, żadne błędy się nie wyświetlają. No i sinus mamy tak jak w sieci. No bo to jest agregat inwerterowy, właśnie daje taki prąd identyczny jak w sieci. Czy takim agregatem coś możemy zrobić przy domu? No to zaraz sprawdzimy. Tutaj mamy te cztery takie urządzenia. Tu mamy wat. Ile tu mamy wat? 1200. 1200, 800, 910 i 850. No, tak jak widzicie, coś tym agregatem można zrobić przy domu o takich parametrach urządzenia, tak jak tutaj są. Także to jest takie dla mnie, wydaje się, że to są bezpieczne urządzenia dla tego agregatu.
Podsumowując, pokazałem Wam, jak działa agregat, do czego możemy go zastosować. Tylko bierzcie poprawkę na to, że w Waszym domu, czy w przyczepie kempingowej, czy w kamperze macie różne urządzenia o różnej mocy i na to trzeba zwrócić uwagę. Jak podłączyłem mieszkanie pod ten agregat, to w tym czasie pracowały dwa telewizory, były włączone trzy żyrandole, pracował piec na ekogroszek, komputer, lodówka. No i oczywiście w żyrandolach są LEDy powkręcane. Jeszcze na chwilę wrócę do instrukcji obsługi. Tutaj jest pokazane, co możemy podłączyć, jaka wartość w watach, wymiana oleju co jaki czas, podłączanie agregatu do instalacji domowej. Także naprawdę zachęcam do zapoznawania się z instrukcją przy oto takich urządzeniach. No. Dobra, to na sam koniec krótkie podsumowanie, co myślę o tym agregacie. Tak, pierwsza rzecz to jest agregat inwerterowy. Daje taki sam prąd, jak mamy z zakładu energetycznego. No jest jeszcze też dobra cena, bo na dzień 20 marca 2024 wynosi ona 1469 zł. Nie trzeba wydawać 2, 2,5 tysiąca czy 3 na agregaty o podobnej mocy znanych tych marek. Parametry tego agregatu według mnie są przyzwoite. Agregat ma cichą pracę, no i według mnie stabilne napięcie. No jeszcze plusem to na pewno jest tutaj ten wyświetlacz, za pomocą którego możemy kontrolować poprawność działania tego urządzenia. Mamy pokazane herce, mamy napięcie, przepracowany czas pracy na agregacie.
Co jeszcze? No mając takie urządzenie, no to oczywiście na pewno nam pomoże w takiej sytuacji, jak na przykład nie mamy tego słońca, solar nam nie ładuje akumulator, no to bez dwóch zdań pomocna rzecz. Może też on nam pomóc w takiej sytuacji, jak na przykład będziemy mieli uszkodzone ogrzewanie gazowe, no a będziemy mieli jakąś tam w zapasie farelkę, albo tak jak w angielskich przyczepach dużo jest wyposażonych właśnie w ogrzewanie elektryczne, także takim agregatem możemy sobie dogrzać tą przyczepę czy kampera. No oczywiście nie na tych najwyższych zakresach, ale tak przy 1000 W on spokojnie będzie dawał radę. No według mnie urządzenie jest dobrze wykonane, także jak miałbym zapotrzebowanie na zakup takiego oto agregatu, no to pewnie bym go kupił. Dobra, to by było na tyle. Tradycyjnie, jak Ci się filmik spodobał, zostaw łapkę w górę. Masz jakieś pytania, pisz komentarz i do następnego filmu.